Mano, witajcie, z tej strony Tociek i dzisiaj będzie kolejny odcinek z Fortnite'cika z Błażejem. Jakby co, to teraz powiedział siema. Dobra, to klikam w gotowy i widzimy się na wyspie startowej, a potem w gierce. I właśnie będziemy robić w sumie Skybase'a. Pa. Jesteśmy już na wyspie startowej i ustalamy, gdzie lecimy. Gdzie lecimy, Błażej? Może tam gdzieś... Hmm. Może na tą górkę gdzieś. Dobra. Jesteśmy już w Battlebusie, ale może polecimy najpierw tam, gdzie Błażej zaznaczył, a potem na górę. Yy, może tu, gdzie kontenery. Wyskakujemy, Błażej? Tutaj polecimy. Ej, a tu właśnie nie, nie nagrywaliśmy Paweła, Pawła Jumpera? Paweł Jumper? Nie. Chyba tu. Tutaj. Nie. To tutaj gdzieś. A. No. Aha, no. Pamiętam. Może, możecie sobie zobaczyć ten filmik Paweł Jumper. Zachęcam Was do mojego, do subskrypcji mojego kanału i do zalajkowania. E, to tak, że jak pozbieramy maksy, to się widzimy. Oglądaj zawsze też od początku do końca, a widzimy się na maksa. Mam tu gdzieś jakieś kroczki, ale nie wiem gdzie. O, już się... Masz tu jakiś prezent? Jakiegoś typka albo nie wiem co. A. To jednak e, była to pomyłka, po prostu typ się nas bał X D, pozdrawiam, to widzimy się. Dobra, możemy rozpoczynać Skybase, no to jak będziemy może mieć Max High'a, to włączymy filmik. Widzowie, mamy Max High'a, no, Max High'a, Sky'a. E, dobra, nie wiem, co ja gadam, ale dobra. E, no, to czekamy, jak będzie kolejna strefa. Narka. Dobra, tak długo czekaliśmy i czekaliśmy i w końcu możemy iść, ale bardzo mało.
Ja mam iść? No dobra. O nie. Dobrze, że się skapłem. Muszę teraz to zedytować. Dobra, jesteśmy. Coś tu tak. No dobra, tutaj. No, no i widzimy się za niedługo. Mam w ogóle tylko jednego fraga. Błażej zrobił. Dobra, nam wywaliło mega strefę. Trzeba uciekać. O, Błażej już tam widzę, że daleko pobudował. W sumie... Nie wiem, czemu to robię. Dawaj. No idź do strefy. Dobra, widzimy się, jak będziemy w strefie. Widzowie, nie mam maców. I w ogóle musieliśmy spaść, ale dobra. Ja mam w ogóle czterdzieści H P. Wiem. Masz amunicję. Dobra. dziewięćdziesiąt jeden. Chłopie. Jest! Wygraliśmy to, widzowie! I teraz greedy. Dawaj, Błażej, greedy. Easy win. Co możemy powiedzieć? No. Klasa. Dawaj do lobby. Nie no, super. No i to by było na tyle. Narka!